Rozdział dwudziesty pierwszy, dziejący się z szybkością dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, z którego wynika, że dobre przygotowanie, zimna krew i błyskawiczne decyzje mogą być prawie tak samo potrzebne jak umiejętność naukowego myślenia. Hadrian chwycił kapitana za ramię i krzyknął do ucha. Nie tędy, do Gór Milczących to na południe trzeba, tam się jedzie do Bulbuliery. W porządku, wiem. Teraz mamy do załatwienia inną sprawę, burknął kapitan. Patrz, czy jadą za nami. Wyjechali z miasta na główną szosę prowadzącą do stolicy. Wyjątkowo była dość równa, szeroka i dobrze utrzymana. Silnik pracował całkiem nieźle, na liczniku było prawie czterdzieści na godzinę. Ujechali już kilka kilometrów i wydawało się, że nikt ich nie ściga. Dopiero kiedy szosa wspięła się na pagórek, Hadrian zobaczył daleko z tyłu szary punkcik, który się szybko do nich zbliżał. Widocznie gangsterzy w mieście początkowo stracili ślad w wąskich uliczkach i dopiero teraz trafili na właściwą drogę. Szara plamka była coraz większa. Teraz już wyraźnie można było poznać ten samochód. To oni na pewno! Prędzej podogonią! Nie da się prędzej? Da się, powiedział spokojnie kapitan i sięgnął do kabelka od termosu. Trzymaj się mnie, ale mocno. Nagle coś zabuczało pod nogą Hadriana bardzo głośno, jak syrena. O mało nie spadł z siodełka, tak się wystraszył. Buczenie było coraz wyższe, aż przeszło w cienkie wycie, prawie w gwizd. Motorower skoczył do przodu jakby na potężnej sprężynie. Wskazówka na liczniku stuknęła w sześćdziesiątkę, która była na końcu skali i opadła luźno do zera. Licznik się popsuł. Hadrianowi pęd powietrza zatykał oddech, oczy łzawiły, drzewa po bokach szosy zamieniły się w migocące pasy. Motorower leciał z gwizdem środkiem szosy i wylatywał w powietrze na niewielkich nierównościach. Kiedy na jednym mostku wyskoczyli w górę, przelecieli z pięćdziesiąt metrów w powietrzu. Żeby tylko koła wytrzymały, pomyślał kapitan i wyprzedził płynnym ruchem sportowego geparda jadącego przed nimi. Gepard jechał co najmniej sto dwadzieścia. Dodał gazu, zaczął ich gonić, ale zaraz został daleko w tyle. Aramis zerknął kątem oka na zegarek. Pędzili tak prawie dziesięć minut. Dwie trzecie ładunku silniczka odrzutowego było już wypalone. Zbliżali się błyskawicznie do niewielkiego miasteczka. Kapitan sięgnął do silniczka i szybkim ruchem zamknął dyszę wylotową. Wycie nagle ucichło, tylko pęd gwizdał w uszach i szarpał ubraniami. Przelecieli jeszcze rozpędem około kilometra i kapitan zaczął hamować. Wpadli w główną ulicę miasta. Przed jednym z dużych budynków widać było z daleka ogromny skład pojemników na śmieci i dwa fioletowe samochody policyjne. W śmieciach grzebało sennie kilku ludzi w mundurach. Trzymaj motorower, powiedział Aramis i podbiegł do policjantów.
Popielaty purchaw boss, wiezie myrło, jedzie szef gangu, za parę minut tu będą. Policjanci rozdziawili gęby. Jeden przytomniejszy podbiegł do samochodu i włączył syrenę. Z budynku wybiegali inni, ktoś zaczął wydawać rozkazy. Nieźle, mruknął z uznaniem Aramis, wyminął zręcznie jednego z policjantów, który się do niego zbliżał i wskoczył na motorower. Hadrian już trzymał silnik na obrotach, ten zwykły silnik. Zapalił go, kiedy kapitan biegł do policjantów. Nieźle, powiedział po raz drugi Aramis i ruszyli pełnym gazem z powrotem. Wyjechali za miasto. Uwaga, zapalam! Skoczyli do przodu jak przedtem. Wyjeżdżający za nimi z miasta policjanci nie zobaczyli już przed sobą nikogo. Jedenaście, dwanaście minut, policja około trzech kilometrów z tyłu. Purchaw niedługo tu będzie chyba też koło trzech. Uwaga, hamowanie! Krzyknął. Silnik ucichł, zakwiczały hamulce, zarzuciło ich na szosie od rowu do rowu. Wyhamowali niedaleko starego wiatraka, który stał na górce pod lasem sto metrów od drogi. Podjechali do niego ścieżką akurat w chwili, kiedy popielaty purchaw wyskoczył zza zakrętu. A nasze kochane policury też już są, mruknął kapitan, wprowadzając spokojnie motorower do środka wiatraka przez dziurawą ścianę. Szosą pędziły z jękiem syren dwa wozy policyjne, jakiś kilometr za nimi następne dwa. Zatrzymały się, blokując szosę. Popielaty purchaw zahamował gwałtownie, obróciło go dwa razy dokoła i ustawiło w poprzek. Hadrian patrzył przez szparę w desce, jak tłum policjantów otacza gangsterski samochód. Patrzył i trząsł się, jakby był zrobiony z samych sprężynek. Mi zimno, szepnął, bo bardzo nie chciał, żeby kapitan pomyślał, że to ze strachu. Zaraz przejdzie, ja też zmarzłem, powiedział Aramis. Jemu też lornetka nie chciała leżeć nieruchomo w rękach. Odłożył ją, siadł na belce, wyjął scyzoryk i zapałki i zaczął pracowicie powoli strugać jedną po drugiej. Melduj, co tam się dzieje. Wyprowadzają ich, ucieka jeden, oj, do nas ucieka, gonią, ojej, już go mają. Wracają na szosę, o rany, myślałem, że tutaj przylecą. Kapitan usiadł z powrotem na belce. O, jeden strzelił, nie trafił, chyba zabrali mu pukawkę, nie widzę dobrze, bo zasłaniają. Łysy już w radiowozie, tamtych pakują do drugiego, zatrzymali się, o coś pytają, krzyczą, pokazują ręką w tamtą stronę szosy, a gangsterzy w tę stronę szosy pokazują. To o nas, nie mogą się dogadać. No chyba, policury grzebią w purchawie, szukają tego myrła pewno, wywalili kanapy z wozu. Jeden coś krzyczy, wpakowali z powrotem, powsiadali wszyscy, zawracają do miasta, trzy radiowozy i purchaw z policjantem, jeden radiowóz w przeciwną stronę.
No, pojechali. W porządku, mruknął Aramis. To była jedyna możliwa kombinacja i pięknie nam wyszła. Zapomnieli o naszym wiatraku trąby. Ojej, no właśnie, dlaczego myśmy lecieli z powrotem zamiast uciekać dalej? Bo ładunek naszego termosiku już się skończył. Nie zdążyłbym założyć drugiego i pomyśl, wystarczyło posłać za nami jeden wóz, żeby nas zgarnąć. Wystarczyło radiem zawiadomić następny posterunek, żeby nam wyjechali na spotkanie. Nie wiadomo, czy tam byłoby się gdzie ukryć, a tutaj po drodze zauważyłem ten wiatrak i niedaleko za nim las. No rzeczywiście. A poza tym pomyśl, gdybyśmy tam wiali, wszystko byłoby dla nich jasne. Wiedzieliby, gdzie szukać, a tu zgłupieli jedni i drudzy. A gangsterom nikt nie wierzy, więc będą teraz latać po tej szosie, obstawiać miasteczka, skrzyżowania, mosty, aż do samej Bulbuliery. Ale fest! Popatrzył z podziwem Hadrian i zadzwonił zębami. No a co my dalej zrobimy? A my mamy za lasem rzekę, jak wynika z mapy, a w plecaku ponton, którym od biedy można przewieźć motorower przez wodę. Tej możliwości nie wezmą pod uwagę i dlatego spokojnie sobie dojedziemy do szosy na Podpikle. A tymczasem podaj plecak, zjemy coś, głodny jestem.